Święta Bożego Narodzenia to szczególny czas. Czas radości, dobroci i pojednania. Z tej okazji chciałabym życzyć Państwu spokoju i odpoczynku od codziennej pracy i szkolnych trosk. Życzliwości i radości przy wigilijnym stole, by nikt tego dnia nie był samotny. A następny rok otworzył nam drogę do nowych, szczytnych celów, przynosząc zadowolenie i satysfakcję z realizacji osobistych i zawodowych aspiracji.